No dzień dobry, mamy kwiecień, więc zapraszam Was na nowe podsumowanie miesiąca na Haulles, czyli to, co kupiłam, co dostałam i co wykorzystałam. Zaczniemy od tych rzeczy, które kupiłam, bo to są trzy fantastyczne rzeczy. Już się nie mogę doczekać, aż Wam je pokażę. Pierwsza rzecz to jest olejek do demakijażu. Powiem Wam, że przez ostatnie przynajmniej pół roku, jak nie dłużej, miałam kosmetyki do demakijażu ze współprac lub z paczek PR-owych i korzystałam z nich, i ogólnie sprawdzały się całkiem dobrze, o czym Wam powiem, bo skończyłam ostatnio dwa. Natomiast tęskniłam za olejkiem. Olejek do demakijażu to jest takie złoto, to tak nie podrażnia skóry, to wręcz ją tak odżywia, nawilża, że ten makijaż po prostu się rozpływa, a nie jest taki, nie ma tego tarcia. Te produkty, które mam i które Wam zaraz pokażę, potrzebowały wacików. Ja wacików nie używałam od jakichś 5 lat, a właśnie ostatnio musiałam je kupić, żeby wykorzystać te produkty i to, ile ja śmieci produkowałam, jeżeli się pomalowałam, to był dla mnie kosmos. Przy olejku tego nie potrzebuję, bo po prostu wyciskam go na rękę i bardzo łatwo mi się go rozprowadza. Ja najbardziej olejek lubię z Natu Handmade, no ale jeżeli zamawiam przez internet, to staram się tak zamówić więcej rzeczy, taki jakiś mały zapasik, żeby też nie domawiać pojedynczych rzeczy kurierem. Wiecie jak jest. Natomiast ten, korzystam z niego od jakichś 2 tygodni i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Pięknie pachnie, pięknie wszystko zmywa, także polecam, bo stacjonarnie to wiadomo najlepiej. W sensie najłatwiej, bo ja po prostu o kosmetykach to przypominam sobie na ostatnią chwilę, jak już po prostu wykorzystałam i nagle muszę zmyć makijaż albo cokolwiek innego użyć, więc najlepiej jak już jestem w łazience i muszę iść na zakupy. Tragedia, ale no tak jest u mnie. Nie jestem w stanie za bardzo <laughs> zaplanować sobie zakupów kosmetyków, więc właśnie zawsze najbardziej lubię, jak są dostępne stacjonarnie. Dwie kolejne rzeczy to są rzeczy do domu i pierwsza z nich to jest taka skrzyneczka na herbaty. Szukaliśmy z Piotrem jakiegoś fajnego rozwiązania i właśnie tak sobie myślałam, że kurczę, ale ekstra, chciałabym skrzyneczkę, ale skrzyneczki przez internet dochodziły do 200 zł, więc pomyślałam, no nie chcę na taką rzecz wydawać tyle pieniędzy, ale jednego dnia pojechaliśmy na zakupy do Lidla i właśnie tam taką znalazłam za chyba jakieś 30 zł, więc to była taka cena, którą mogłam wydać. I jestem z niej bardzo zadowolona. Jest 6 przegródek i mam taki system, że jak kupuję herbatę, to tutaj odkładam po dwie, żeby mi się nie skończył żaden smak, a tutaj korzystam z tych jak leci, żeby potem jak przyjdą do nas znajomi, móc sobie po prostu zaproponować większą gamę. Mnie to jakoś strasznie cieszy, kiedy mam taki wybór. Natomiast no, my sobie pijemy, korzystamy, no korzystamy codziennie, jest łatwy wybór, bardzo mi się to dobrze sprawdza. Też właśnie chciałam, żeby ta skrzynka była dosyć wysoka, żeby można było pionowo kłaść te herbaty, bo wcześniej miałam poziomo i to było no niezbyt wygodne, bo wiecie, nie zawsze miałam 6 i kładłam jedną na drugą, nie widziałam, co mam, wiecie, takie bzdety. Ale no ja lubię mieć w domu porządek, lubię mieć wszystko tak wiecie, ułożone, także zdecydowaliśmy się na taki zakup. I drugi zakup do domu, bardzo potrzebowaliśmy dzbanka, a ostatnio byliśmy w Ikei, gdzie Ikea ma teraz kolekcję z Marimekko i wszystko po prostu jest takie doskonałe. Są fantastyczne torby, wiecie, te takie kultowe niebieskie torby z Ikei. Teraz są właśnie dostępne w dwóch przepięknych wzorach z Marimekko. Jest taki przepiękny dzbanek właśnie, jakieś wiaderka do sauny, jakieś takie abstrakcyjne dla mnie rzeczy. Natomiast są też przepiękne szlafroki i przymierzałam nawet ten szlafrok i on jest taki gruby, taki fajny i w ogóle jest w mega super cenie, więc nie namawiam, ale polecam pójść i sobie pooglądać te rzeczy, bo są super. My zdecydowaliśmy się na dzbanek, bo i tak go potrzebowaliśmy i to jest w ogóle taki, on wygląda na taki mini dzbanek, a mieści 1,5 litra i rzeczywiście jak my mamy jakąś nową rzecz do napoju, jak na przykład dzbanek na herbatę, czy zaparzacz, czy coś, to rzeczywiście cały czas kładziemy wypełniony ten przedmiot, ten pojemnik na stół i rzeczywiście cały czas wlewamy, cały czas pijemy, więc rzeczywiście to pozwala nam się nawadniać, także super. Teraz przechodzimy do rzeczy, które dostałam. A słuchajcie, dostałam sporo, bo miałam w marcu urodziny. 27 marca obchodzę urodziny i moja cała rodzina zrobiła mi niesamowite niespodzianki, takie drobne, wspaniałe, przepiękne. Na przykład rodzina mojej siostry, gdzie jest jej mąż i dwójka dzieci, zrobili mi playlistę 26 piosenek, które im się ze mną kojarzą, które razem jakoś z nami rezonowały, gdzieś tam opowiadają naszą historię i super było to, że właśnie to nie były jakieś przypadkowe piosenki, tylko rzeczywiście dzieci brały tam bardzo czynny udział i są tam piosenki, które po prostu sobie wspólnie śpiewamy i to jest taka ekstra playlista, którą można słuchać i słuchać, także bardzo się z niej cieszę. Mój brat na przykład napisał mi przepięknego maila z życzeniami o północy, także też to było super. Moja babcia dała mi nasiona na działkę, na łąkę, żebyśmy zasadzili. My po prostu od 3 lat sadzimy łąkę dla pszczółek, tak dla wyglądu. Też chcielibyśmy tę łąkę trochę tak ścinać i brać do domu. Natomiast od 2 lat no, rośnie nam to tak paskudnie, w sensie W tych mieszankach łąkowych są różne kwiatki, które rosną w różnych przedziałach czasowych. Więc niektóre kwitną w czerwcu, niektóre w sierpniu, niektóre nie wiem, w październiku. I wiecie, nigdy nie jest tak bujnie, bo cały czas jest po prostu tak tylko troszkę. Więc mam nadzieję, że kwiaty dane z miłości i zawsze są na długo, więc mam nadzieję, że nasiona dane z miłości również wypuszczą nam piękne owoce naszej pracy działkowej. Zobaczymy, trzymajcie kciuki. Od mamy na przykład dostałam super agrest w czekoladzie. Ja kocham wszystkie owoce w czekoladzie. Agrestu jeszcze nigdy nie jadłam i ten jest naprawdę całkiem smaczny. Znaczy w ogóle całkowicie smaczny. <laughs> A od mojego męża, słuchajcie, dostałam takie przepiękne kolczyki. To są kwiatuszki i one tak pięknie wyglądają na uchu, no po prostu to jest taki kosmos. W swoje urodziny już je oczywiście założyłam. One mają tak piękny kolor, że w ogóle pasują mi do wszystkiego, nawet do tego by pasowały. Także są takie strojne, ale takie ekstrawaganckie, takie duże, ale jednak mimo wszystko takie stonowane, więc jestem tym prezentem zachwycona, tak jak wszystkimi innymi. No, cudownie dostawać prezenty na urodziny. W marcu był również Dzień Kobiet i Piotr zrobił mi fantastyczny prezent w postaci kawiarki. To jest takie nasze przedłużenie wakacji, które mieliśmy w Falsztynie, gdzie właśnie była kawiarka na stanie, na wyposażeniu domku. I właśnie tam sobie codziennie robiliśmy pyszne kawki z różnymi dodatkami, piliśmy, patrzyliśmy na to piękne jezioro i było nam przemiło. Więc teraz właśnie mieliśmy tak robić w domu. Natomiast okazało się, że ta kawiarka nie jest na indukcję. I to było w ogóle napisane, ale no trudno. <laughs> I dużo z Was pisało, że właśnie są takie podkładki, które można kupić, które z naczynia, które nie jest na indukcję, tworzy naczynie na indukcję. Natomiast uznaliśmy, że bez sensu tutaj mamy w domu przelew, a w Krynicy mamy kuchenkę elektryczną, no i w Krynicy też spędzamy z pół roku naszego życia, także bez problemu sobie po prostu będziemy tam sprawiać tę przyjemność. I teraz kilka razy byliśmy w Krynicy i rzeczywiście to jest taka niesamowita odmiana, a w domu korzystamy z przelewu i też jest fantastycznie, także ja z takiej podkładki korzystać nie będę, natomiast gdybyście wy mieli taki problem, to zostawiam Wam taką informację, że właśnie różne adaptery do różnych naczyń istnieją i to jest fantastyczna sprawa, że można sobie tak wykorzystywać produkt, który nie jest do końca zdatny do wykorzystania przy naszych kuchennych produktach, przy naszej kuchennej indukcji. No, więc gdybyśmy my na przykład mieli tylko jedną naszą kuchnię, no to wtedy na pewno ten adapter byśmy kupili. Natomiast z racji tego, że mamy tych kuchen w życiu, kuchni w życiu sporo, to aż tak kombinować nie musimy. <laughs> I ubrania, słuchajcie, no idzie wiosna, więc wszystkie marki teraz tworzą fantastyczne nowe kolekcje. Marta z Yellow Meadow przysłała mi taką przepiękną bluzkę. Ona teraz wygląda jakoś tak dziwnie w tym podglądzie. Natomiast widzieliście już wiele razy ją na mnie. Ja po prostu chodzę w niej ostatni miesiąc cały czas. Fantastyczna jakość jak zwykle, piękny nadruk. Ja się śmieję, że po prostu Marta jest czarownicą, która w tych ciuchach przemyca energię. Zawsze Wam mówię przy spodniach czy przy czymkolwiek, że zakłada się te ciuchy i czuje się po prostu wow. I to wiecie, zwykły t-shirt. No t-shirtów w printy jest miliard, a jednak jak ją zakładam, to zawsze wszyscy mają takie wow! <laughs> I naprawdę założyłam ją na Dzień Kobiet, założyłam ją potem gdzieś tam na wyjeździe, byłam u babci, u mamy, u mojego brata i wszyscy mieli takie wow, co to za bluzka, że to rzeczywiście nie jest taki jakiś mały akcent, albo to nie jest po prostu ubranie, tylko to jest sztos. <laughs> Więc tak, u Marty są teraz trzy wzory wiosenne i bardzo trudno było się zdecydować, ale uważam, że ten wybór był bardzo dobry. Zobaczymy za rok, <laughs> bo wiecie, jak jest ze mną. Ja się czymś zachwycam, a potem mi przechodzi, ale na razie jestem zachwycona i mam nadzieję, że tak zostanie. <laughs> I słuchajcie, jestem z siebie bardzo dumna, bo ostatnio dostałam paczkę z Levisa i pokazywałam Wam ją tak szybciochem w ostatnim foodbooku. I słuchajcie, piękna bluzka, taki top, którego ja w życiu bym nigdy sobie nie kupiła, natomiast on jest w żółtym kolorze. Jak wiecie, ja kocham moją bluzę żółtą z Levisa, również z kapturem, którą noszę non-stop, więc mam nadzieję, że ten wybór nie był przypadkowy. I ja czegoś takiego bym nigdy nie założyła, nigdy bym w ogóle o tym nie pomyślała, a jak ja to przymierzyłam, to po prostu totalny zachwyt. Fajnie to wygląda, właśnie ten żółty mega mi pasuje, więc na pewno będę nosić, jak już będzie trochę cieplej. Super rzecz. Natomiast druga rzecz to są ogrodniczki, jeansowe ogrodniczki, super sprawa, bo w ogóle się mega ucieszyłam, jak je dostałam, bo ostatnio sobie myślałam, że o, może kupię sobie ogrodniczki, ale fajna sprawa. Natomiast one są w niektórych miejscach trochę za duże, w niektórych miejscach, gdybym chciała mniejszy rozmiar, to by były za małe i właśnie dlatego jestem z siebie dumna, że słuchajcie, Napisałam do jakichś w ogóle pośrednich osób, żeby mnie skontaktowały z osobami, które te paczki wysyłają, bo to wcale nie jest takie proste. Ja na przykład nienawidzę paczek PR-owych przypadkowych, a często takie dostaję i na przykład najgorzej jest, jak już wlecę w taki... w taką bazę influencerów i wtedy tych paczek po prostu dostaję zatrzęsienie i na przykład raz w tygodniu wielka paczka kosmetyków. Jak ja mam to wykorzystać? I przez to, że to jest paczka kosmetyków, no to ja to wtedy rozdaję, ale jak są inne jakieś dziwne rzeczy, to naprawdę ciężko jest to wykorzystać, a jak wiecie, no ja lubię mieć mniej i lubię wszystko wykorzystać, więc no to jest dramat. No ale nigdy nie ma jak napisać do tych marek, bo to wiecie, na przykład wyślę Douglas. No to jak do Douglasa napisać? <laughs> Nie da się. No i właśnie z Levisem jest podobnie, wiecie, nie mam kontaktu z Levisem, więc no, poszperałam, napisałam, ktoś mnie skontaktował z inną osobą i mówię, hej, słuchajcie, no są te spodnie, bardzo dziękuję, bardzo chcę nosić rzeczy Levisa, bo kocham Levisa, ale wymieńcie mi to. I tak, że przepraszam, że tak zawracam głowę, no ale rzeczywiście rzeczy, które mam w domu, chciałabym nosić. Więc jesteśmy na etapie wymiany. Co jest w ogóle nigdy w życiu, naprawdę nigdy w życiu nie napisałam, żeby ktoś mi wymienił paczkę PR-ową. A właśnie Levis jest taki, że oni rzeczywiście są super. Sadziłam z nimi kiedyś las, więc bardzo ich lubię, bardzo ich szanuję i bardzo lubię ich rzeczy. Wszystko, co mam, to po prostu uwielbiam. No może poza białą kurtką, którą musiałam trochę pokombinować, żeby ją w tym roku nosić. Natomiast bardzo się cieszę, że te spodnie pójdą do kogoś. One zostały z metką. Patrzcie, nie mogę o, z metką i mam nadzieję, że te, które do mnie przyjdą, będą ok, a jak nie, to dwie oddam, a zostawię sobie tylko tę bluzkę. Więc taka historia, chciałam Wam powiedzieć o influencerstwie zza kulis, gdzie staram się rzeczywiście być tym influencerem, który okej, czasami dostanie jakąś paczkę darmową, czasami coś, ale rzeczywiście staram się te wszystkie rzeczy w jakikolwiek sposób wykorzystywać i myślę, że robię to całkiem dobrze. <laughs> Słuchajcie, a teraz rzeczy, które wykorzystałam i ja w lutym wykorzystałam strasznie dużo rzeczy i takie miałam, Boże, ile rzeczy, a okazuje się, że teraz wykorzystałam ich chyba jeszcze więcej, ale wydaje mi się, że to wrażenie wow było dlatego, że wykorzystałam te rzeczy na wyjeździe, a ja zazwyczaj na wyjazdach nie wykorzystuję rzeczy, więc tak, a w domu to już tak się odkłada na tą półeczkę, odkłada i się ich nie liczy. Tak już zerkam, już zerkam, bo już chcę Wam pokazać, także przechodzę do prezentacji. Produkty, o których mówię często i już nie ma co zawracać sobie głowy. W marcu wywaliłam Tusz do rzęs Eveline, ten fantastyczny, z taką maską. On jest cudowny, korzystam z niego od poprzedniego roku, co 6 miesięcy staram się go wymieniać. I on przez takie pierwsze tygodnie, no to jest taka lipa, nie? Bo on jest taki mocny, tak się odznacza. Natomiast później już coraz później, coraz później jest coraz fajniejszy, bo podobno w ogóle tak jest, że te pierwsze dni dla tuszu do rzęs to jest masakra, a potem jest super, więc to nie są tylko moje opinie. Także jeżeli na przykład używaliście go kilka dni i jest masakra, no to dajcie mu szansę, bo on po 2 tygodniach to już jest po prostu złoto. Wykorzystałam kolejny eliksir, czekolada z wiśnią. Używam go na ciało, pod prysznicem, na mokre ciało, wtedy najfajniej mnie nawilża. Mam takie mega mięciutkie, nawilżone ciało, ale nie tłuste, bo potem ten nadmiar sobie tak wcieram w ręcznik i używam go również do mojego kawowego peelingu. No i kolejne opakowanie Old Spice, ale powiem Wam, że szukam czegoś innego. Polećcie mi jakieś męskie, czy żele naturalne, czy mydła naturalne, cokolwiek, co jest naturalne, bo powiem Wam, że przez ostatnie, no nie wiem, chyba z 5 lat używałam naturalnych produktów do mycia i mega czuję teraz różnicę. Czuję, że te nienaturalne, no naprawdę mi nie sprzyjają. To nie jest pic na wodę, że wiecie, o, to jest naturalne, a to nie jest naturalne, ale to tylko skład, tylko rzeczywiście jakość i korzystanie, i jakość skóry w ogóle. Nie do podrobienia po naturalnych produktach, więc nadal chcę zostać przy męskich zapachach, ale właśnie może coś męskiego w żelach, a może coś męskiego w mydłach, najlepiej w mydłach, bo powiem Wam, że jak są produkty na przykład polskich marek w plastiku, no to to jest na przykład plastik z trawy cukrowej chyba. I to jest okej, nie? No jakby spoko, rozłoży się, ale taki plaścior z takiego zwykłego Rossmanna, gdzie to nie jest naturalny produkt i tak dalej, no to jakoś mnie tak zaskakuje, bo ja nie kupuję takich rzeczy od dawien dawna. Kupowałabym, gdyby to na mnie działało, ale no czuję, że nie. Także jeżeli macie do polecenia jakieś męskie zapachy właśnie w takich bardziej eko opakowaniach, ale przede wszystkim z naturalnym składem, to koniecznie dajcie znać. Kolejny żel, który wykorzystałam, Boże, jaka to jest straszna marka, jakie to są straszne produkty, powiem Wam, że ciężko mi się ich używa. Teraz mamy jeszcze, niestety wykorzystujemy jedną buteleczkę arbuza, który w ogóle nie pachnie jak arbuz, do rąk i powiem Wam, że my myjemy ręce zazwyczaj tylko wodą, bo aż tak nam zbrzydł ten zapach, więc musimy coś innego na razie wlać do do rąk, żeby myć mydłem, <laughs> a do tego jakoś, wiecie, wracać tak cyklicznie, co jakiś czas, bo straszne są, straszne są te produkty, tym bardziej, że one są tak strasznie barwione, że jak mamy teraz niebieski arbuz, niebieski żel do rąk, to cała umywalka, wszystko jest tym uwalone, więc nie polecam, tak jak nie polecałam ostatnio. Kolejna marka, o której też Wam już mówiłam, to Simply More i to jest coś takiego, zobaczcie, w ogóle wykorzystałam też próbkę, co mi się nigdy nie zdarza, natomiast to był krem do twarzy, to jest natomiast emulsja do twarzy i krem wykorzystałam w poprzednim miesiącu, emulsja skończyła mi się w tym. Bardzo lubię te produkty, to jest 10 naturalnych składników, bez zapachu, ale też nie ma takiego zielarskiego, prawdziwego, naturalnego zapachu, tylko jest taki mega przyjemny i jakiś taki ekskluzywny. Też ostatnio Wam mówiłam, że bardzo lubię tę markę, bo oni właśnie mówią, że mniej znaczy lepiej, że po prostu korzystać z jak najmniejszej ilości produktów kosmetycznych. Ja się z tym nie do końca utożsamiam, nie do końca się zgadzam, ale fajnie, że taki komunikat też idzie w świat, bo ja widzę dużą różnicę, jak używam wszystkich fajnych produktów do swojego ciała. Że używam na przykład peeling do twarzy, potem hydrolat, potem krem, roller, serum, jakieś takie mnóstwo różnych produktów, które mam ustawione w kolejności. Jeżeli widzieliście moje pakowanie na wyjazd, to tam mogliście zobaczyć ten mój rytuał. I tak samo pod prysznicem albo do włosów, no przecież do włosów teraz czuję mega różnicę, kiedy używam peeling, szampon, odżywka, potem wcierka, potem to, potem tamto. No także ja <laughs> jakby nie jestem twarzą i nigdy nie byłabym twarzą marki, która mówi, że mniej znaczy lepiej, bo u mnie okej, rozsądnie i z wykorzystaniem wszystkiego i z używaniem produktów jak najmniej, żeby jeden produkt starczył nam na więcej, na dłużej i z wykorzystaniem naturalnych składników i najlepiej w szkle lub w opakowaniach, które są przyjazne środowisku. Natomiast no, u mnie się nie sprawdza tak, że na przykład umyć buzię tylko wodą. <laughs> A na przykład u Piotra się to bardzo sprawdza. Więc no, każdy musi znaleźć swój sposób na pielęgnację i fajnie, że istnieją marki, które wychodzą właśnie naprzeciw tym, którzy oczekują od kosmetyków mniej. Następnie dwa produkty do demakijażu. Pierwszy to jest płyn micelarny z Basic Lab. Ja w ogóle uwielbiam tę markę, kiedyś z nimi współpracowałam i mam swoje ulubione produkty właśnie od nich. Natomiast płyn micelarny jest fajny, ale on przez swoją Pompkę i w ogóle przez to, że jest płynem micelarnym, no nie jest dla mnie do używania bez wacików. Ja rzeczywiście tych wacików zużyłam przy tym miliard. Natomiast no jest to dobry produkt, ale jeżeli można znaleźć produkt, który jest w 100% pozbawiony takich odpadów nieekologicznych, no to uważam, że jest lepszy. I oczywiście, że istnieją wielorazowe waciki do twarzy, ale u mnie się nie sprawdzają, więc dużo, dużo bardziej od lat wolę używać rąk i po prostu takich produktów, które do takiego rozprowadzenia po twarzy rękami się nadają, niż takich, ale spoko. I drugi produkt to jest tragedia. Dostałam taką paczkę z Sephory kiedyś i wiecie, myślałam sobie, uuu, paczka z Sephory, nigdy nic nie kupiłam w Sephorze, takie droga sprawa, coś tam, ale te produkty będą idealne. I w ogóle dostałam tę paczkę, miałam mieć z nimi współpracę, bo napisali do mnie, że właśnie to będzie paczka ekologiczna, bo Sephora wprowadza ekologiczne produkty i otwieram tę paczkę, to była wielka paka, nie wiem, czy kiedykolwiek wcześniej i później dostałam tak dużą paczkę kosmetyków i wszystko było jednorazowe, w plastiku i po prostu miałam takie, co jest? Jaka masakra. No i napisałam do tej firmy, do pośredników, no że jakby nie mam ochoty wchodzić w tę współpracę i muszę zrezygnować, bo tam, wiecie, były maseczki jednorazowe, jakieś takie produkty, które no są absurdalne, żeby promować je jako ekologiczne, bo wiadomo, że maseczkę w płachcie można sobie czasami nałożyć, natomiast no nie można jej promować jako ekologicznej. No, ale pomyślałam sobie, no dobra, nie są ekologiczne, ale to jest Sephora, to pewnie będą ekstra. A każdy z tych produktów jest moim po prostu rozczarowaniem absolutnym. I ten krem, ten płyn do demakijażu był tym doskonałym przykładem. To jest w ogóle, jak czytałam, bo ja sobie to nałożyłam pierwszy raz na oczy rękoma i to wszystko mi zostało. W ogóle i mówię, Boże, może to nie jest do demakijażu, no ale przeczytałam, że jest. Potem, że w ogóle nawet nie trzeba tego zmywać wodą, a mnie to tak piekło. Ja po prostu, kiedy tylko to zmyłam, to od razu, od razu musiałam biec po żel do twarzy, żeby właśnie mnie nie piekło. Także no bardzo Wam tego nie polecam, tym bardziej, że to jest bardzo drogie. Wiecie, to kosztuje w ogóle jakieś 5 razy mniej, a jest ekstra, także nie polecam. Kolejne produkty to też jest z paczki PR-owej w ogóle jakiejś takiej niezapowiedzianej, bo właśnie wpadłam wtedy w taką bazę influencerów. Tragedia, tragedia to jest wtedy. <laughs> I z tej firmy mam teraz swoją pielęgnację do włosów, natomiast były też tam właśnie takie próbki. Natomiast mimo, że to jest właśnie w takim plastiku i jest jednorazowe, to jest to na tyle duże, że jedno opakowanie starczało na 5 razy, a ja odżywki bardzo dużo używam na raz, więc nie jest tak źle, ale i tak no nigdy w życiu bym nie kupiła tego sama. To są odżywki i ta odżywka średnia, w sensie średnia w zapachu, bo tak to nic nie widziałam innego. Natomiast ta pachnie bananem i trochę żygami. <laughs> Jak się ją nakłada, to pachnie bananem, ale jak się ją spłukuje, to żygi, więc średnio. No, także nie polecam, ale to wykorzystałam. No i to by było na tyle. Jestem ciekawa, co tam u Was w tym miesiącu, czy coś fajnego wykorzystałyście, kupiłyście, dostałyście, jak to tam u Was wygląda. Ja tymczasem ściskam serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już niedługo, pa!